Jako że nie można się w ogóle dogadać z kulaszczakami z Poznania, którzy atakują, pomyślałam, że jest to po prostu różnica cywilizacji. Cywilizację opisał galicyjski geniusz, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie Feliks Koneczny. Więc on uważał cywilizację łacińską za tą nie tylko najdoskonalszą, za tą, która się wybiła, która była podstawą wszystkich cywilizowanych zachodnich państw i wywodzi się z Cesarstwa Rzymskiego. Więc o co w niej chodzi? Cywilizacja łacińska jako jedyna położyła nacisk na wszechstronny rozwój kategorii prawdy. Czyli to jest to, co my robimy. Płaskoziemcy desperacko dążymy do prawdy, a wy się z tego wyśmiewacie, ponieważ to jest nasza wyższa od waszej cywilizacja łacińska. Wy jesteście inną cywilizacją. Kategoria prawdy nie jest nieodłącznie związana z kategorią dobra. Więc jeśli ktoś mi pisze w komentarzu, że a, co to za różnica, jaki kształt ma ziemia, przecież to nie nakarmi głodnych dzieci, to właśnie widać, że nie wywodzi się z cywilizacji łacińskiej, ponieważ dla nas jest to tak, dla nas jest to naturalne, genetyczne dziedzictwo. Jest to nasza natura, nasz naturalny odruch. Kategoria prawdy jest nieodłącznie związana z kategorią dobra. I tu masz odpowiedź na takie pytanie, czemu się interesuje. Ponieważ jest nieodłącznie związana z kategorią dobra, dzięki której życie społeczne opiera się na zasadach etycznych wyznawanych dobrowolnie przez społeczeństwo. Dzięki temu cywilizacja łacińska mogła, jako jedyna z siedmiu istniejących cywilizacji, stać się cywilizacją personalistyczną w przeciwieństwie do pozostałych zrzeszeń będących cywilizacjami kolektywnymi. Autonomiczna wola jednostki, poczucie własnej godności, nadrzędność etyki nad normami społecznymi sprzyja harmonijnemu rozwojowi jednostki społecznej. Więc autonomiczna wola jednostki. Jeśli przychodzi taki Bartuś i mówi coś takiego, że ważniejszy jest interes kolektywu, to ten Bartuś nie należy do cywilizacji łacińskiej. On narzuca niższą cywilizację i chce wypierać naszą wyższą, a niestety nasza cywilizacja łacińska jest trudniejsza i jest wypierana przez te gorsze cywilizacje.
Dodam, że naturalna cywilizacja Polski jest najbliższa łacińskiej, a obecne tereny Polski, które dążą ku cywilizacji łacińskiej, to tereny Polski południowej. Chociaż władze ogólnopolskie absolutnie nie są wysłannikami tej cywilizacji, a Poznań absolutnie jest zaprzeczeniem. Bardziej w stronę Prus, czyli coś bizantyjsko-turańskiej, czy takiej faszystowskiej. Nie autonomia jednostki, tylko wy macie interes kolektywu oraz monizm życia zbiorowego, a nie autonomia. Co dalej? Profesor Koneczny uważa, że autonomiczna wola jednostki przejawia się w dążeniu do przyswajania religii bądź ideałów. Jeśli cywilizacja łacińska opiera się o system ideałów ważny dla danej społeczności, wówczas wykazuje zdolność do twórczego rozwoju wszelkich dziedzin życia zbiorowego. Jak wygląda życie zbiorowe w Poznaniu? Że jeśli ktoś molestuje dzieci, ale będzie reprezentował sobą autorytet, to oni jako cywilizacja bizantyjska czy turańska uważają, że autorytet stoi ponad prawem i ma do tego prawo. Oni dlatego nic nie zrobili z tym, z molestowaniem dzieci. Nic nie robią. Po prostu zamiatają pod dywan, bo to jest inna cywilizacja. Tak samo z prawdą zrobili. Tutaj widzimy, prawda jest nacisk na rozwój kategorii prawdy, a oni właśnie jako cywilizacja turańska czy bizantyjska <clears throat> nie cenią kategorii prawdy. Mówiąc krótko, po prostu no, trzeba im oni cenią jakiegoś dyktatora, który może sobie robić co chce i trzeba się mu podporządkować, tak mniej więcej. Dlatego oni nie rozumieją tak bardzo. Oni tak bardzo nie rozumieją tej wolności, tylko autorytet. Dla nich autorytet, czy będzie ten autorytet reprezentował lekarz, ale uwaga, ten autorytet jest odgórnie narzucony na przykład stanowiskiem. Dlatego tak bardzo atakują na przykład Jerzego Ziębę, który stosuje kategorię prawdy, bo on swoje suplementy Czy swoje terapie wziął od lekarzy z USA, którym ta terapia zadziałała, więc to jest kryterium prawdy. Ja nie reklamuję tutaj, ale mówię, jak działa cywilizacja. On stosuje kryterium prawdy, czyli cywilizację łacińską, a wy stosujecie ten odgórny monizm życia społecznego, czyli autorytet lekarza. I to, co Zięba dobrze powiedział, że tych lekarzy trzeba rozliczyć, bo jeśli, nie wiem, leczą Kajetana Poznańskiego w Poznaniu tak, że obciął głowę w Warszawie, to powinni ponieść odpowiedzialność. Albo ci lekarze, co leczyli kierowcę autobusu z Katowic, to on był na lekach od lekarzy. No i co teraz? Zięba nie leczył ani jednego, ani drugiego, a wy już tego nie widzicie. Najeżdżacie, ja nie wiem, czy na Ziębę, nie wiem, czy mu zazdrościcie pieniędzy, czy właśnie ta różnica cywilizacji, ale musicie zdać sobie sprawę, wiem, że wy niższa cywilizacja turańska czy bizantyjska. Nie widzicie tego kryterium, że nie dość, że my jesteśmy wyższą cywilizacją, trudniejszą, ponieważ kładziemy nacisk na rozwój kategorii prawdy. Wy nie rozumiecie tego. Po prostu poczytajcie profesora Konecznego, może coś zaświta, ale tak sami z siebie będziecie błądzić. Będziecie błądzić. Jak możecie pozwalać na molestowanie dzieci, czy żeby Poznańskiego kryć? Jak możecie na to pozwolić? To jest ohydne. To jest ohydne. Dla nas cywilizacji łacińskiej to jesteście ohydni. Wstrętne. Można zwymiotować po prostu. Nie, to jest nie do pojęcia, co tam się wyprawia. Coś jeszcze ciekawego, wielkiego naukowca. Właśnie najważniejsze było chyba to kryterium prawdy, że rodzina oparta na <clears throat> małżeństwie dozgonnym, monogamicznym też jest ciekawe. Etyka, prawo, polityka. Poczytajcie, to są naprawdę cegły, ale tak tylko to, co ważne, chciałam powiedzieć. Etyka katolicka stawia wysokie wymagania osobom egzystującym w cywilizacji łacińskiej, ale dzięki temu można osiągnąć wyższy poziom rozwoju człowieczeństwa. Etyka <clears throat> motywuje jednostkę do aktywności i pracy nad sobą.
Jednak nie jest łatwo osiągnąć rozwój osobowy, jaki panuje w łacińskiej metodzie życia zbiorowego. Trojaka jest jednakże walka o byt materialna, moralna i umysłowa. Tylko zwierzę prowadzi samą jedynie materialną. No to niech będzie przypomnienie dla kliki z Poznania. Bardzo ważne. No to nie jest wasza cywilizacja, ale nie możecie narzucać swojej niższej, rozumiecie to? Ale mało tego, wy w internecie się o to spinacie, a tak naprawdę wy jesteście niższą cywilizacją. Czy nie najcięższa bywa walka o byt moralny pośród ciągłych pokus? Etyka katolicka jest uniwersalna, traktuje równo członków cywilizacji łacińskiej, jak i członków innych form życia zbiorowego w opozycji do dualistycznej etyki. No, ten teoretyk cywilizacji jest zdania, że w życiu moralnym każdej jednostki ludzkiej istotne jest powiązanie rozumu z systemem etycznym. Rozum bowiem kieruje postępowaniem człowieka, analizuje, co jest dobre, a co złe. <clears throat> Sądy intelektualne determinują dobrą bądź złą działalność ludzką. Zasady etyczne cywilizacji łacińskiej obejmują zarówno sferę prywatną, jak i publiczną. Czyli obecnie tak nie jest w Polsce. Osoba żyjąca w cywilizacji łacińskiej powinna stosować zasady etyki katolickiej również w życiu publicznym. Dla katolika nie ma dwóch etyk, nie ma dwóch katechizmów, nie można trzymać się kilku etyk jednocześnie. Przy harmiderze etyk nie da się zrobić nic pozytywnego. No niestety my mamy walkę, ponieważ nacierają na nas te niższe cywilizacje turańska i bizantyjska. Turańska chyba symbolizuje Prusy, te najbardziej takie faszystowskie, a bizantyjska Rosję, tak mówiąc wschód. Prawo w teorii wielości cywilizacji Konecznego pełni ważną rolę. Nie ma cywilizacji, w której nie byłoby prawa. Rozsądek powiada, że w każdym zrzeszeniu muszą być jakieś prawa, bo inaczej nic się nie utrzyma. Dla uczonego prawo stanowi system zakazów i nakazów, które należy egzekwować w społeczeństwie. Wymienia on dwa źródła: etykę lub władzę. Uczony uważa, że etyka w pierwotnych zrzeszeniach ludzkich spełniała funkcję prawną dopiero pod wpływem rozchwiania zasad panujących w pierwotnym ustroju życia zbiorowego rozpoczął się proces separowania prawa od zasad etycznych. Takie coś było pokazane w pierwszej serii Wikingów, te ich sądy. Ciekawe było, pewnie widzieliście. Wszystko odbywało się pod, jakby odwoływało się do etyki, nie do jakiegoś prawa.
Czyli zachodnie narody są wytworem cywilizacji łacińskiej. Autor Praw dziejowych wyróżnia dwa rodzaje praw. Prawo wyłonione i narzucone. Czyli to, co robią kulaszczaki, to narzucone, a nie wyłonione. Wy bronicie się przed tym, ponieważ wy obstajecie za tym prawem narzuconym, a my chcemy prawa wyłonionego, kryterium prawdy. Badacz sądzi, że prawo może powstać na różnorakie sposoby, aprioryczne oraz aposterioryczne. Koneczny jednocześnie opowiadał się za aposteriorycznym, a nie apriorycznym sposobem tworzenia prawa. Uważał, że w łacińskiej metodzie życia zbiorowego prawo wyłania się aposteriorycznie, w zgodności z etyką katolicką. Cechą etyki katolickiej jest stawianie coraz to nowych wymagań społeczeństwu, co implikuje konieczność nieustannego dostosowania prawa do zmieniającej się rzeczywistości, by sprostać wymogom etyki łacińskiej. Celem prawa w cywilizacji łacińskiej jest dążyć do dobra jednostki, społeczności, państwa oraz narodu, czyli pierwszeństwo jednostki, potem społeczności, potem państwa i narodu, a nie kolektywu. Uczony sprzeciwia się negatywnej postawie wobec prawa, którą określa terminem blumizm. Polega ona na wykorzystywaniu prawa dla własnych potrzeb za pomocą kruczków prawnych. Sytuacja taka nie może mieć miejsca w wysoce etycznej cywilizacji łacińskiej. No to już jest chyba największe, że kryterium prawdy. Bo wy się dziwicie, czemu dążymy do prawdy, że dzieci będą głodne. No bo to jest nasza cywilizacja. Kryterium prawdy i nie dlatego, że reklamujemy tego czy innego Zięby, tylko dlatego, że cywilizacyjnie on dąży przez kryterium prawdy. Czyli czy ktoś będzie wyleczony, czy nie będzie, czy zadziała skutecznie. On zebrał te terapie, które zadziałały. To już było przetestowane, a nie mówicie, że jest jakiś szamanizm. To zadziałało. Ludzie, co? Jaka jest ta wasza etyka, że co ludzie mają umrzeć w kolejkach pod szpitalem i się nie mają prawa leczyć, bo to jest właśnie to wasze chore pojmowanie życia społecznego. A tutaj najważniejsze kryterium prawdy i autonomia jednostki. To jest ten galicyjski geniusz, który to wypisał. To powinna być Nagroda Nobla za to.
Koncepcja polityki profesora Konecznego winna opierać się na zasadach etyki katolickiej. Dzięki stawianiu najwyższych wymagań umożliwia wszechstronny rozwój jednostki, społeczeństwa, narodu, a w konsekwencji państwa. Osoby sprawujące władzę w cywilizacji łacińskiej nie mogą zapominać, że głównym celem tych państw jest przede wszystkim dobro osoby. Atrybuty cywilizacji łacińskiej. Badając fenomen cywilizacji, uczony dochodzi do wniosku, że pośród wielości cywilizacji, które od wieków są obecne w świecie, tak naprawdę jedna tylko cywilizacja wzniosła się ponad wszystkie pozostałe tą metodą najwyżej cenioną przez niego cywilizacja łacińska, czyli za pełną, wewnętrznie zintegrowaną, w jednolitym umiarze konsekwentnej w zespole swojej idei czynów. Czyli nie, to nie jest, czyli jak taka jest dwulicowość, że nie wiem, dla mojego miasta, czy rodziny, czy jakiejś zbiorowości stosuje takie standardy, a dla jakichś innych stosuje inne standardy, to nie jest cywilizacja łacińska. To jest ta niższa, która swym kombinatorstwem wypiera naszą wyższą cywilizację łacińską. No tak jak pieniądz gorszy <clears throat> wypiera ten pieniądz lepszy, sformułowane przez niejakiego mnicha, heliocentryka, wiemy, pierwszego. You know, prymat wolności człowieka, związana z tym możliwość osobowego rozwoju jednostki ludzkiej. Czyli to, co zrobiły władze Sopotu, że zabroniły pracy ludziom bez szprycy, to jest cywilizacja łacińska, czy nie jest? No nie jest i dlatego, nie wiem, bardzo ciężko jest żyć z taką gorszą cywilizacją. Ideałem by było, żeby oni się znaleźli w innym państwie, bo to jest za ciężka to walka cywilizacji. I Poznań, i Sopot. Za ciężko. Nie można się tak męczyć, no bo do niczego się nie dojdzie. Tylko przeszkadzają w rozwoju.